Oto co się dzisiaj wydarzyło w świecie kryptowalut. Giełda Binance wprowadza swój portfel kryptowalutowy BNB Safe Wallet. Wzrost wolumenu na XRP Ledger o 390% w trzecim kwartale. Haker, który kradł kryptowaluty poprzez wymianę kart SIM, skazany na 30 miesięcy więzienia. Komisarz SEC Hester Peirce krytykuje działania komisji w sprawie LBRY. Platforma VanEck spekuluje, że Solana może osiągnąć 3211 dolarów do roku 2030. Giełda Kraken reaguje na zmiany regulacyjne w Kanadzie, usuwając kilka altcoinów. WisdomTree planuje otworzyć nowe fundusze cyfrowe oparte na technologii blockchain. Z najnowszych doniesień wynika, że od samego początku Sam Bankman chciał sprzedać giełdę FTX firmie Binance. Na całości artykułów zapraszam na stronę otokrypto.pl. Dziękuję również wszystkim, którzy subskrybują kanał zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Pozdrawiam serdecznie.